Nie taki spokojny las. Audiobook ekologiczny dla dzieci. W pewien letni poranek, kiedy mgły jeszcze tańczyły między świerkami, a słońce dopiero wspinało się nad grzbiet Baraniej Góry, zapanowało w lesie niezwykłe poruszenie. Na polanie pod starym bukiem zwołano wielką naradę beskidzkich zwierząt. Powód był poważny. Ludzie znowu przegięli. Sarna Bożena, lisica Klementyna, niedźwiedź Bronek, sowa Tekla, borsuk Grzegorz i jeż Filip oraz kilka innych mieszkańców lasu usiedli w kręgu pod wielkim bukiem. Na środku leżał stary kubek po kawie, trofeum z ostatniego weekendu, kiedy przez szlak przewinęło się pół województwa.
No to co? Zaczynamy?
Zapytała sowa Tekla, poprawiając pióra.
A jak?
Ryknął niedźwiedź.
Ale najpierw, czy ktoś ma coś słodkiego? Bo jak mam się denerwować, to przynajmniej z poziomem cukru w normie.
Poziom cukru?
Parsknęła lisica.
Ty masz poziom jagód we krwi, Bronku.
Ho, ho, właśnie dlatego jestem taki misiowaty.
Odparł z uśmiechem.
No, ale dobra, lecimy z tematem, zanim znowu ktoś odpali drona nad moją gawrą. Powiem wam, że nie pamiętam, kiedy ostatnio miałem tak nerwowe lato. Ludzie wciąż tu chodzą, krzyczą, zostawiają śmieci, dronami mi nad głową latają. Nawet selfie chcieli sobie ze mną zrobić, jak spałem.
Ze śpiącym niedźwiedziem?
Prychnęła lisica Klementyna, która właśnie wyszła zza pnia.
Cud, że jeszcze żyją.
No właśnie, dlatego mamy naradę.
Dodał borsuk Grzegorz, ziewając i poprawiając okulary.
Coś trzeba z tym zrobić, bo jak tak dalej pójdzie, to zamiast Beskidów będziemy mieli tu betonowy park rozrywki.
Z lasu dobiegło szuranie. Wyskoczył jeż Filip, mały, ale z charakterem.
Ludzie, znowu ludzie. Wczoraj na ścieżce ze Szczyrku do Lipowej rozrzucili butelki po napojach energetycznych. Mój bratanek się nadział na słomkę.
Wtedy rozległo się donośne pohukiwanie sowy Tekli, która przyleciała z najwyższej jodły.
Spokój, moi drodzy, zaczynamy obrady. Dzisiaj decydujemy, co zrobić z turystami.
Punkt pierwszy. Hałas.
Proponuję zakaz głośnych rozmów w lesie.
Powiedziała poważnie sarna Bożena.
Ja rozumiem, że ludzie się cieszą, że zdobyli szczyt, ale czy muszą o tym informować całą dolinę?
Dokładnie.
Przytaknął niedźwiedź.
W zeszłym tygodniu jakaś grupa z głośnikiem Bluetooth szła na Skrzyczne. Grali techno. Jak mam w takich warunkach zasnąć?
Może wprowadzimy tabliczki?
Zaproponował borsuk.
Cisza, tu mieszkają zwierzęta. Nie krzycz, bo obudzisz niedźwiedzia, a to może być twoja ostatnia przygoda w górach. <laughs>
Lisica Klementyna dodała.
Albo lepiej, mów szeptem, tu sowa robi mocne nocne zmiany.
Sowa Tekla uniosła brew.
Bardzo zabawne, Klementyno, ale coś w tym jest. Ludzie muszą zrozumieć, że góry to nie stadion. Punkt drugi. Śmieci.
Głos zabrał jeż Filip.
Tu już nie ma żartów. Znów znalazłem w rowie opakowanie po chipsach, które pachniało jak padlina.
Ja to mam gorzej.
Westchnęła sarna.
Ostatnio wzięłam do pyska plastikową torbę, bo myślałam, że to liść. Smakowało jak... Cóż, plastik.
To może zorganizujemy akcję.
Zaproponował borsuk.
Coś w stylu: zabierz śmieci ze sobą, a las ci podziękuję.
Ludzie lubią wyzwania.
Mruknęła lisica.
Może zrobić z tego konkurs. Kto zbierze więcej śmieci, ten dostanie darmowy widok na Tatry.
Widok każdy ma za darmo.
Zauważyła sowa.
No to może darmowy uśmiech niedźwiedzia Bronka?
O, uśmiech?
Ryknął niedźwiedź.
Ja umiem tylko warczeć, ale jeśli to pomoże naturze, mogę się postarać.
Punkt trzeci. Drony i zdjęcia.
Musimy porozmawiać o tych latających pszczołach bez żądła.
Burknął niedźwiedź.
Wyobraźcie sobie, że ostatnio taki mi bzyczał nad głową, gdy próbowałem łowić ryby w potoku.
To drony.
Wyjaśnił borsuk.
Ludzie nimi nagrywają filmy.
Niech nagrywają swoje buty, nie mnie.
Oburzył się niedźwiedź.
Zrobiłem w końcu znak. Niedźwiedź nie życzy sobie paparazzi.
A może przygotujemy wspólny komunikat?
Wtrąciła sowa.
Szanuj prywatność mieszkańców lasu. Nie rób zdjęć, gdy jedzą, śpią lub wychowują młode.
To by się przydało też ludziom.
Mruknęła lisica.
Ostatnio widziałam rodzinę, która próbowała nakarmić jelenia chipsami, żeby mieć lepsze selfie.
I co zrobił jeleń?
Spytała sarna Bożena.
Odwrócił się tyłem. To był najkulturalniejszy protest, jaki w życiu widziałam.
Punkt czwarty. Ogniska i śmieciuchy.
O, to bardzo ważne. Ostatnio ktoś rozpalił ognisko pod świerkiem i zostawił żar. Dobrze, że się tym zajęłam, bo byłoby po lesie.
Powiedziała lisica. Sowa zafurczała skrzydłami.
To się robi coraz groźniejsze. Lato suche, a ludzie rozpalają ogniska gdzie popadnie.
Wiem, wiem, wiem. Zróbmy tabliczki.
Zaproponował borsuk.
Nie pal w lesie, bo las spłonie, a niedźwiedź przyjdzie do ciebie spać do domu.
Albo wideo edukacyjne.
Dodała lisica z błyskiem w oku.
Ja zagram główną rolę.
Ty?
Prychnął jeż Filip.
W filmie o ochronie lasu? Ty, która kradniesz kanapki z plecaków turystów?
To, to była akcja testowa.
Oburzyła się lisica.
Sprawdzałam, czy ludzie pamiętają, by nie zostawiać jedzenia w lesie.
Heh, test zaliczony.
Mruknął borsuk.
Nikt już nie zostawia kanapek, bo się ciebie boją.
Punkt piąty. Woda.
Czy, czy w ogóle ktoś pamięta o rzekach?
Zapytał borsuk.
Zrobili z potoku kąpielisko. Myślałem, że to nowe spa. Ludzie myją tam buty, a nawet psy w szamponie.
A co to jest szampon?
Spytał jeż.
Coś, po czym ryby mają bąble na łuskach.
Westchnął borsuk.
Stanowczo stwierdzam, że potok to nie wanna.
Musimy to zapisać.
Sowa zanotowała skrzętnie w swoim notatniku.
Nie kąp się w potoku. Nie pierz skarpetek w źródle. Nie psuj rybom nastroju.
Punkt szósty. Rowery, kłady i inne potwory.
Nagle z daleka rozległ się warkot silnika. Wszyscy podskoczyli.
Słyszeliście to? Znowu kłady. Rozjechali pół łąki pod Rysianką.
Wykrzyknął niedźwiedź.
A przecież tam rosły krokusy.
Jęknęła sarna.
Tak, a teraz rosną ślady opon.
Mruknął niedźwiedź.
Może trzeba wreszcie coś z tym zrobić.
Może znak? Kłady precz, tu mieszka ryś.
Zaproponowała lisica.
Albo nowa ścieżka tylko dla maszyn.
Zaśmiał się borsuk.
Na wysypisku. <laughs>
Punkt siódmy. Edukacja ludzi.
Po kilku godzinach narady zwierzęta zamilkły. W końcu odezwała się sowa Tekla, najmądrzejsza ze wszystkich zwierząt.
Kochani, tabliczki i plakaty to jedno, ale ludzie muszą zrozumieć, dlaczego mają dbać o góry. Nie z lęku przed karą, tylko z szacunku.
Więc co proponujesz?
Spytał niedźwiedź.
Edukację.
Zawołała sowa.
Musimy dotrzeć do dzieci. Dzieci rozumieją szybciej. One potem nauczą dorosłych.
To dobry pomysł.
Przytaknęła sarna.
Może zrobimy grę terenową.
Szlak młodego strażnika lasu.
Zakrzyknął jeż Filip.
Z zagadkami i zadaniami.
A, a, a ja zrobię punkt o wodzie.
Powiedział borsuk.
Kto znajdzie czyste źródło, dostanie błysk wokół.
A ja o śmieciach.
Dodał jeż Filip.
Kto podniesie papier, ten zostaje bohaterem.
A ja zajmę się ciszą.
Powiedział niedźwiedź Bronek.
Kto przejdzie kilometr bez słowa, dostanie tytuł cichego wędrowca.
Sowa Tekla rozłożyła skrzydła.
Świetnie, zróbmy z tego coroczne wydarzenie, a nazwijmy je Dniem Górskiego Szacunku.
Brzmi dobrze.
Przytaknęła lisica.
I kto wie, może nawet ludzie się pojawią.
Wtem coś zaszumiało w krzakach. Zwierzęta znieruchomiały. Z lasu wyszła dziewczynka, może dziesięcioletnia, z plecakiem, mapą i miną pełną zdziwienia.
Ojej, czy ja śnię?
Zapytała.
Mówiące zwierzęta?
Nie śnisz.
Odparła sowa.
Jesteś świadkiem narady zwierząt.
Ja, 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 ja tylko zbierałam śmieci.
Wyjąkała dziewczynka, pokazując worek pełen butelek.
Widziałam, że ktoś zostawił, to pomyślałam, że nie zaszkodzi pomóc.
Zwierzęta spojrzały po sobie.
Widzicie?
Powiedziała sowa.
I już się zaczęło.
Dziewczynka uśmiechnęła się.
Mój tata zawsze mówi, że góry to nasz wspólny dom.
O, mądry tata.
Pochwalił ją niedźwiedź.
A ty jesteś naszym pierwszym człowiekiem przyjacielem.
Naprawdę?
Dziewczynka zarumieniła się z emocji.
To ja mogę wam pomóc z tym świętem górskiego szacunku.
Możesz. I powiedz o tym innym dzieciom.
Jasne, zrobię plakat w szkole.
I dodaj tam nasze hasło.
Wtrącił jeż Filip.
Jakie hasło?
Nie zostawiaj po sobie nic oprócz śladów stóp i dobrego wrażenia.
Wyrecytował jeż Filip. Dziewczynka pokiwała głową.
Obiecuję.
Minął jakiś czas. Na Baraniej Górze odbył się pierwszy dzień górskiego szacunku. Przyszły całe rodziny z Żywca, Węgierskiej Górki i Milówki. Dzieci uczyły się rozpoznawać ślady zwierząt, zbierały śmieci, słuchały opowieści o lesie. Dziewczynka, teraz już trochę starsza, prowadziła warsztaty o ciszy. Pokazywała, jak słuchać ptaków i potoków. Zwierzęta obserwowały wszystko z ukrycia.
Patrzcie, jakie czyste szlaki.
Powiedział borsuk.
Nawet mojej nory nikt nie pomylił ze śmietnikiem.
A ja wreszcie mogę spać spokojnie.
Westchnął niedźwiedź.
Żadnego techno pod szczytem.
Widzicie?
Uśmiechnęła się sowa.
Kiedy człowiek zrozumie, że góry to też jego dom, wszystko wraca do równowagi.
Może jeszcze kiedyś wspólnie zatańczymy pod baranią, nie mylić z babią.
Zażartowała lisica.
Albo pójdziemy razem na spacer.
Dodała sarna.
Byle po cichu,
Mruknął niedźwiedź, ziewając.
bo jutro mam drzemkę.
Gdy słońce chowało się za skrzyczne, sowa Tekla stanęła na gałęzi i powiedziała cicho, jakby do wszystkich ludzi w dole.
Góry nie potrzebują wiele, tylko szacunku, ciszy i czystego serca. Kto zostawia po sobie porządek, ten staje się częścią natury, bo w Beskidach, jak w życiu, To, co dajesz, wraca z echem.
A echo rzeczywiście odpowiedziało, niosąc się po dolinach. Szacunek, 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 szacunek. I od tego czasu każdy, kto szedł szlakiem pod Baranią Górą, nie mylić z Babią, miał wrażenie, że ktoś go obserwuje. Nie po to, by go nastraszyć, ale by upewnić się, że rozumie, jak piękny i delikatny jest świat wokół. Bo w Beskidach zwierzęta naprawdę mają głos, tylko trzeba umieć słuchać. Tekst czytali Basia, Edyta, Kasia, Zuza i Maciek.